Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Obiecałem, że nagramy odcinek z ogrodu Marii, która uczestniczy w projekcie Wow Garden. No więc jesteśmy po raz kolejny. Dziś odcinek o tym, jakie kwiaty, jakie dodatki do kwiatów, czyli jakieś krzewinki, możemy ze sobą połączyć i stworzyć taką biało-srebrzystą rabatę. Za mną już pierwsze przykłady, a za chwilę o wszystkich nich opowiem. Białe rabaty w ogrodach to nie jest coś, co spotyka się bardzo często. Ludzie często boją się tworzenia takich białych rabat z racji tego, że ta biel nigdy nie jest taka sama w każdym odcieniu. Czyli są różnorodne odcienie tej bieli. Ja natomiast lubię bardzo, jak taki kolor biały pojawia się na przykład w połączeniu z innymi kolorami, więc sam u siebie też nie mam takich stricte białych rabat. Natomiast widziałem już wielokrotnie połączenie właśnie takiej bieli z zielenią i z szarością. Dlatego zdecydowałem się nagrać taki odcinek, żebyście mogli się inspirować do tego, jakie rośliny możemy dać na rabatę, żeby właśnie stworzyć taki efekt bieli ze srebrem. Przede mną pierwsza roślina doskonale znana przez wielu, floks. Zobaczcie, przy okazji jak się go wcześniej przytnie, ogłowi, zrobi Chelsea chop, on kwitnie dłużej i dłużej. Tutaj ta biel jest naprawdę bielą, taką naprawdę charakterystyczną. Doskonale sprawdza się na rabatach i wyśmienicie wygląda na tle tych ciemnozielonych liści. Floks daje taką czystą biel, natomiast tuż obok floksa mamy sadźca. Zobaczcie, nie jest to taki bardzo biały, biały, jest taki lekko złamany kremem. Na dodatek ta struktura tego kwiatu powoduje, że on jest taki lekko pomierzwiony. Natomiast dobrze się sprawdza, żeby stanowić jakąś albo centralną część takiej rabaty, albo stanowić tył rabaty, bo to jest roślina, która dość wysoko rośnie, nawet do tych 2 metrów dorasta. Z pewnością bardziej znana w takim klasycznym kolorze różowo-fioletowym. Tutaj odmiana taka fajna, wybielona. Czymżeż byłaby rabata bez jeżówek? Oczywiście doskonale wiecie, że jeżówki mamy w różnych kolorach. Mamy również w takim biało-kremowym. Tutaj fajne połączenie, bo już jeżówka ma takie żółciutkie środki, zielone liście, no i ten biało-kremowy kolor, na dodatek zupełnie inny kwiatostan niż te dwie pierwsze. Jeżówka w tym przypadku najpewniej White Swan.
Wczesną wiosną zachwyca nas wieczornik damski. Najczęściej znany w takim liliowo-fioletowym kolorze, ale nie zapominajcie, że wieczornik damski jest również w białym kolorze. Kwitnie on oczywiście w maju i w czerwcu, ale również w sierpniu powtarza to kwitnienie i tutaj mamy akurat powtarzające kwitnienie wieczornik damski w kolorze białym. Prawda, że piękny? Kolejną białą rośliną, białym kwiatem, który z pewnością znacie, być może najczęściej widzieliście go w takim liliowym kolorze, jest odętka. Odętka również występuje jako biały kwiatek. Roślina, która jest bardzo ekspansywna, uważać trzeba bardzo na nią. Naprawdę potrafi wyrosnąć bardzo wysoka, no i dość długo kwitnie, a poza tym po przekwitnieniu bardzo ma fajne te kłoski, takie naprawdę ze super strukturą i dodają takiego ciekawego efektu na każdej rabacie. Jeśli lubicie takie subtelne kwiaty, które gdzieś tam wyrastają ponad całą masę liści, to tutaj mam taki przykład. Co prawda już lekko przekwita, ale to jest roślina, o którą bardzo często pytam Was na Instagramie. Ona jak u mnie kwitnie, to się tak bardzo charakterystycznie przewiesza, tworząc taki efekt uciekających gęsi. Trojeść orszelinowa. Rozrasta się bardzo, ekspansywna, więc trzeba uważać i naprawdę potrafi się tak fajnie poprzewieszać naturalnie. Nie to, że zwiędnięte jest, tylko naturalnie potrafi się tak przewieszać. Kolor naprawdę taki subtelny, biały z delikatnym taką smużką szarości w środku. Jako taka roślina dodatkowa do tych wszystkich białych kwiatów starzec popielny nada się wyśmienicie. Zobaczcie, bardzo długo wyglądająca ładnie roślina, nawet późną jesienią, nawet jeszcze w zimie super wygląda i kolorystyka srebrzysto-szara, spód liścia troszeczkę bardziej wybielony, tutaj na wierzchu bardziej taki srebrzysto-zielony. Bardzo dobra roślina, na dodatek wieloletnia, jak się ją przycina. Należy tylko pamiętać o tym, żeby nie dopuścić do kwitnienia, bo jest żółta. Uzupełnienie kompozycji z białych kwiatów i właśnie z zieleni mogą stanowić trawy i jeszcze inne dodatki. Tutaj dmuszek, zobaczcie, kwitnący, jakie ma piękne takie beżowo-białe te kwiatostany. Na dodatek jego subtelność powoduje, że cała rabata jest taka bardzo, bardzo romantyczna. Moi drodzy, czy subskrybujecie już mój kanał? Jeśli nie, to oczywiście zachęcam gorąco do tego. Włączcie sobie również dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Czekam również na Wasze komentarze, a komentarze szczególnie o tych białych roślinach. Jakie Wy macie rośliny, które kwitną na biało lub rośliny, które pasują do rabat w kolorze białym. Ja przyszedłem tutaj, słuchajcie, do funki, którą wielu z Was zna. Najczęściej znają oczywiście z wielkich, pięknych liści.
Oczywiście one wszystkie mają kwiaty, najczęściej liliowe. A tu biały kwiat na funki, który pachnie jak tuberoza. Niesamowicie. Jeśli wasze rabaty mają być białe i jest na nich mnóstwo miejsca, to nie może zabraknąć na nich hortensji bukietowej. Oczywiście hortensja bukietowa ma różne odmiany, odcienie bieli. Tutaj jest taka limonkowo-biała, ale naprawdę doskonale sprawdzi się jako tło na białych rabatach. Jeśli macie dużo miejsca, jak wspomniałem, możecie posadzić hortensję. Hortensja oczywiście nie jest taka stricte biała, natomiast tu mamy hibiskus w odmianie z białymi kwiatami, no to już jest biel taka prawdziwa. I wtedy też potrzebujecie mieć jeszcze więcej miejsca. A jak chcecie mieć i hortensję, i hibiskus, no to rabata musi mieć przynajmniej z 5 metrów. Mam nadzieję, że napisaliście już, jakie rośliny białe macie w swoich ogrodach. Przyszedłem jeszcze tutaj pod róże, bo oczywiście róże są również w białym kolorze. Chciałem Was się jeszcze zapytać, jak to u Was jest z tworzeniem rabat? Czy najczęściej tworzycie je właśnie kolorystycznie, czy może robicie miksy? Dajcie znać oczywiście w komentarzu. Mamy również taką nową funkcjonalność na naszym kanale, wesprzyj kanał, więc jeśli ktoś ma ochotę wesprzeć nasz kanał i dostawać dodatkowe filmy z backstage'u, to serdecznie zapraszam. Na dziś to tyle. Do zobaczenia.